Popularne skróty. Z W, czyli chyba mój najczęstszy wymawiany skrót do znajomych. Ogólnie oznacza on po prostu zaraz wracam i nie ma większego znaczenia poza tymi dwoma słowami. W pewnym momencie stał się on bardzo popularny i dosłownie każdy go używał wśród moich rówieśników i mogliśmy go usłyszeć od każdego. Aktualnie nadal regularnie z niego korzystam, ale zauważyłem to, że mniej osób wypowiada te dwie litery i raczej teraz po prostu się wyciszają albo wychodzą z kanału, a nie mówią, że idą Z W. Według mnie genialnie, że powstał on i jest dosłownie moim ulubionym, bo inaczej się mówi Z W, a inaczej zaraz wracam. Jest on o wiele prostszy, krótszy i wygodniejszy.
Ja nadal czekam na mojego kolegę, co powiedział Z W.
sześćdziesiąt, czyli taka osoba, co jak na przykład coś odwalicie, będzie głośno po ciszy nocnej, to zadzwoni na policję i powie o tym. Ogólnie to trochę nie czaję. Jak można być taką osobą, bo sąsiadom przeszkadzacie, tym, że musi ich jakaś policja uciszyć. Policji też w sumie przeszkadzacie, bo myślę, że to nie jest dla nich interesujące, aby jeździć pod wskazany adres i mówić: ej, bądź cicho, bo jak nie, to idziesz na komendę. Jaki jest tego morał? Nie bądź sześćdziesiątą. Ej, sąsiad, bo nieśmieszny mówił coś o dwudziestej drugiej zero jeden. Dzwonimy na psy? X D, czyli najczęściej używany skrót przez masę osób. Ogólnie oznacza to, że coś jest ekstra durne i jest to pełne jego rozwinięcie. Możecie zapisać X D w wiele różnych sposobów, jak na przykład X D D D D, które oznacza, że z czego się śmiejecie. Również możecie napisać po prostu X D albo napisać X D D. Poza tym są niektóre osoby, które piszą je całkowicie nieprawidłowo, ale na szczęście ich jest bardzo mało. I piszą oni X z dużej, a D z małej. Wygląda to wtedy strasznie i całkowicie nie rozumiem takich osób i chyba nigdy tak nie napisałem do nikogo, chyba że chciałem z tego zmemować. Większość osób pisze po prostu obie literki duże, ale niektórzy piszą X z małej, a D z dużej. I wygląda to również wtedy ok.
X D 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 D.
Spoku, czyli nowy mem jak czemu. Ogólnie spoku ostatnio pojawiło mi się na TikToku i zamiast spoku piszemy spoku przez U kreskowane na samym końcu. Sam TikTok został opublikowany na nowym koncie dokładnie cztery dni temu i aktualnie ma prawie milion wyświetleń i jest przedstawieniem dwóch graczy grających na serwerze w Minecraft. Tutaj w tym przypadku jeden wyrzuca drugiemu jakiegoś seta, na co drugi odpowiada mu częki, co również się przyjęło jako taki mały memik, ale w komentarzach ludzie bardziej podopali spoku, który wypowiedział ten pierwszy, który wyrzucił mu seta. Dla mnie dosyć spoko i fajnie, że ludzie przerabiają więcej słów i z tego co widać to jest to na topie po słowie czemu i myślę, że pojawi się więcej takich słów. Spoku! Czemu? Czyli chodzi o popularnego Fortnite'owego TikToka. Ogólnie to na przestrzeni ostatniego czasu wybił się TikTok, gdzie jakiś młody, ale to serio młody Fortnite'owiec mówi czemu, ale w taki sposób, że ludzie to podłapali i zaczęli pisać czemu, ale na końcu z U zamkniętym. W skrócie to jeden kolega mówi do drugiego, że już nie jest jego duo, a tamten odpowiada czemu i tamten na to, że nie gra z nim tyle i w sumie to wyrzucił go ze znajomych i się rozłączył. Jak to usłyszałem, to się zaśmiałem, jednak trochę szkoda mi było tego kidosa. Samemu jak kiedyś byłem młody, grałem bardzo dużo Fortnite'a, był to jeszcze pierwszy sezon i pamiętam, jak posiadanie swojego duo partnera było bardzo ważne. Ale czemu tak?
Znowu, czyli kolejne słowo jak czemu czy spoku. Ogólnie znowu pojawiło mi się na TikToku i jest to napisane tak samo jak czemu czy spoku, bo na samym końcu mamy ukreskowane. Na samym początku myślałem, że to będzie jednorazowa akcja ze słowem czemu, jednak inni ludzie postanowili podłapać się pod ten trend. Film ze znowu polega na dwójce graczy grających w Fortnite'a Box P V P, czyli takie mini areny, gdzie walczy się ze sobą. Dokładniej nasz główny bohater edytuje ścianę, znajduje się pod schodami przeciwnika, ten mu daje edita, ale jednak i tak nasz zawodnik wygrywa. Na to jego kolega mu odpowiada: o, zginąłeś, choć że nie zginął, i nasz bohater mówi znowu. Dla mnie jest spoko to, że ludzie wymyślają takie słowa, bo są w miarę git na TikToku.
Czemu, bo nie ma drzemu?
Azbest, czyli nowy trend na TikToku. Ogólnie cały mem polega na wsadzaniu wypowiedzi z azbestem pod różne bajki czy filmy. Wypowiedź takiej osoby zaczyna się, że dana osoba wylała na kogoś azbest i że wygląda ona na dewelopera. Później jest lekko dalsza rozmowa, która różni się od TikToka, ale cały mem dosłownie tylko na tym polega. Ludzie podłapali to słowo azbest i bardzo im się spodobało, a jest to zwykły minerał. Mi to trochę przypomina odświeżony mem, stoję aluminium, tego nie pomalujesz, ale w wersji bardziej na te czasy. Mi się sam mem podoba, jednak nie do końca rozumiem, czemu to stało się takim viralem i znów to jest ten moment, kiedy czuję się, jakbym był jakimś boomerem.
Kocham azbest!
Aura plus dziewięć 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 dziewięć, czyli jedno z młodzieżowych słów tego roku. Ogólnie do słowa aura można podać dowolną cyfrę bądź liczbę, a zależy ona od czegoś z zachowania. Przykładowo może być aura minus pięć tysięcy, aura pięć oraz aura dziesięć tysięcy. Chodzi o to w skrócie, że jeżeli nasze zachowanie było sigmowe, to mamy aurę na plusie, a jeżeli zachowaliśmy się okropnie, to jest ona na minusie. Wzięło się to oczywiście z TikToka i TikToki, do których nadal śmieszy Skibidi Toilet, będą używać tego określenia aury na co dzień i analizować swoje bądź czyjeś zachowanie. Ja sam nigdy nie użyłem słowa aura, chyba że w motywie żartu i śmiania się z nowych młodzieżowych słów, które wymyślają dzieci.
Nieśmieszny nie jest Skibidi Toilet Sigma Race Party Ochio.
Bestie, czyli zazwyczaj dwie najlepsze przyjaciółki. Ogólnie nie muszą to być zawsze dziewczyny, jednak zazwyczaj wyobrażenie sobie bestii to dwie najlepsze przyjaciółeczki, które się ze sobą dogadują i poświęcają sobie czas, obgadując, wychodząc i tak dalej. Jednak czasem również możemy spotkać przyjaciółkę i przyjaciela, gdzie często jest tak, że przyjaciel jest nazywany przez tą przyjaciółkę jej najlepszą bestii. To jest trochę dziwne, ale oczywiście humorystyczne. Wielu ludzi nieraz posiadało swoją bestię i jest to dobra rzecz, a często są to osoby z naszego najmniejszego dzieciństwa. Uważam, że posiadanie takiej swojej bestii jest super rzeczą, bo mamy osobę zaufaną, chyba że nasza bestia nagle się odwróci od nas i przeciwko nam stanie.
Kocham moją bestię.
Crush, czyli osoba, która nam się bardzo podoba. Ogólnie z definicji podkochujemy się w takiej osobie i bardzo darzymy ją dużą sympatią oraz zależy nam na byciu z tą osobą. Przykładowo masa osób posiada swojego crusha wśród jakichś celebrytów i tak myślę, że często jest z matą i jego widzkami, które po prostu go uwielbiają i niektóre z nich potajemnie się w nim podkochują. Ta druga osoba z definicji nie zawsze wie o tym, że w niej jesteśmy zakochani, jednak przez większość osób nieśmiałość nie potrafimy tego wyznać. Ja sam jakoś nigdy nie miałem crusha wśród jakiegoś celebryty czy influencera, choć że wydaje mi się, że to dosyć częste wśród młodzieży, bo łatwo się zauroczają.
Mam crusha na kciuku.
P P P, czyli kobiecy odpowiednik D D D i robi się go w październiku. Ogólnie mogliście o tym nie słyszeć, bo jest to mniej popularny skrót od tych wszystkich F F F, D D D, N N N i tak dalej. Polega on na tym samym, co chłopcy obchodzą w grudniu, czyli że codziennie musicie robić tą czynność, ale zwiększać ją z ilością dni w kalendarzu. Przykładowo dwudziestego października dziewczyny mają to zrobić dwadzieścia razy, a trzeciego Października tylko trzy, co jest pewnie mało wykonalne, ale na tym polega ten głupi challenge i trwa on do końca października, czyli do trzydziestego pierwszego. Jestem ciekaw, czy jakakolwiek dziewczyna podjęłaby się tego wyzwania i czy udałoby się jej to zrobić, ale wydaje mi się, że jest to po prostu niewykonalne, tak samo jak dla chłopaków D D D.
Głupi pomysł.
Delulu, czyli jedna z topki najbardziej młodzieżowych słów. Ogólnie oznacza ono, że macie na jakimś punkcie obsesję i tylko na tym się skupiacie. Przykładowo Delulu to osoba, która gra tylko w gry albo jest za mocno zakochana i przez daną rzecz nie umie się skupić do końca na otaczającym go świecie. Ja o tym słowie usłyszałem pierwszy raz w życiu i mega się zdziwiłem, kiedy zobaczyłem, jakie słowo przyszło do tej topki, bo uważam, że o wiele lepsze mogłyby zostać wpisane. Jestem ciekaw, kiedy zostanie już ogłoszone oficjalnie najbardziej młodzieżowe słowo, ale raczej będziemy musieli jeszcze poczekać. Myślę, że gdybym miał wybrać, które akurat by przeszło, to byłoby rel, ponieważ bardzo często tak odpisuję i kocham z niego korzystać.
Tylko śpiulkolot.
Pick me girl, czyli dziewczyna, która kocha uwagę innych mężczyzn. Ogólnie taka osoba nie potrafi wytrzymać w momencie, kiedy chłopcy nie darzą do niej empatią i potrzebują na stałej atencji. Może ona zrobić bardzo dużo, aby przypodobać się i kiedy chłopak, który jej się podoba, ją zlewa, to ją to okropnie boli. Nie zwraca ona uwagi na dziewczyny ze swojego otoczenia i skupia się ona głównie na uwadze od chłopców. Kocha taka osoba kręcić się wśród mężczyzn i dostawać od nich stałą atencję. Ja sam nie rozumiem takich dziewczyn i są one mega dziwne i kojarzą mi się mocno z takimi ojeju, jaka ja jestem słaba i bezbronna, proszę pomóż mi, bo sobie nie radzę.
Wolę pick me boy.
K K K, czyli kolejny skrót związany z tymi czynnościami. Ogólnie jest on dosyć prosty i oznacza po prostu kino, kolacja, a potem robienie tej czynności z kobietą. Poza tym może oznaczać organizację rasistowską, ale to pomińmy i raczej skupimy się na tej pierwszej opcji. Jeżeli jesteście starsi, to na pewno nieraz usłyszeliście o tym, że robi się, jeżeli to można nazwać taktyką, to to, że zapraszacie dziewczynę na kino, potem kolację, a potem na sam koniec do siebie i właśnie wtedy używacie tego skrótu, jeżeli ktoś z waszych znajomych by się zapytał, co dalej robiliście z tą dziewczyną. Ja sam nie znam osoby, która kiedykolwiek mi tak powiedziała, lepiej jednak znać więcej skrótów niż mniej, choć że mogą być one rzadko używane.
Ja wolę literki B B B.